Siemanko, witam Cię ponownie na kanale osiem trzy trzy Lab, z tej strony Kuba. Dzisiaj mamy kolejną recenzję butów, jak obiecałem w ostatnim filmiku. Będą to kolejne Jordany trójeczki i tak właśnie jest. Air Jordan trzy Retro Lucky Shorts, oto przed nami, ale zanim do nich przejdziemy, omówimy sobie najpierw pudełeczko, więc zaczynajmy. I tak oto, moi kochani, prezentuje się pudełeczko do nowych Jordanów. Jest e, totalnie inne niż poprzednich, czyli Black Cats, bo tam to było czarne z podnoszoną powieką, czyli ściąganą. Tutaj mamy otwieraną powiekę i, i też jest inna kolorystyka. Mamy tutaj kolorystykę szarości, a może nawet takiej, powiedzmy, kości słoniowej, plus elephant print w, na jednej trzeciej pudełka. Tak samo mamy z tyłu. I mamy oczywiście tutaj wszystkie loga w kolorze niebieskim, tak samo jak tu, i ten niebieski występuje też na butach, tak jest, czyli mamy tutaj dopasowanie koloru z butów na pudełku, a ten kolor to jest Hydro Hydrogen Blue, tak jest, Hydrogen Blue. Mamy tutaj dwa kolory, czyli Hydrogen Blue i Summit White. E, tak wygląda pudełko po otwarciu, jak sami możecie zobaczyć, i mamy tutaj buciki z przodu, oczywiście naklejka z rozmiarem. Ten sam rozmiar co ostatnio, czyli dziesięć i pół U S, dziewięć i pół U K, moi mili, czyli czterdzieści cztery i pół, wkładka dwadzieścia osiem i pół, tak jest. Ale powiem Wam, że true to size, od razu mogę powiedzieć true to size, później mam nadzieję, że zobaczycie, jak wyglądają na nogach i inne przebitki z tych bucików, więc też nie ma co przedłużać, myślę, że przejdziemy sobie do samych butów. Pokażę Wam jeszcze, tutaj mamy znowu papier z Elephant Printem, jest on bardziej wyraźny niż na Black Catach, tam był taki bardzo wyblakły i możemy sobie otworzyć, tak on to się prezentuje. Uważam, że pudełko mogło być w trochę jaśniejszym kolorze, tak jak buty, wtedy by to całkiem nawiązywało do tego buta, choć na samym bucie, spoiler, nie mamy Elephant Printa. Tak jest, nie ma paneli z Elephant Printem, mamy co innego, więc dobra, przejdźmy sobie dalej. Mamy to, mamy to, mamy to, czyli Air Jordan trzy Retro Lucky Shorts. Uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych butów, jaki widziałem. Naprawdę mistrzostwo świata. No, nie mogę powiedzieć o tym bucie złego słowa. Prawie, prawie. Nie ma rzeczy idealnych na tym świecie. Ten but też nie jest idealny, ale niedużo mu brakuje. Naprawdę niedużo mu brakuje do tego, żeby być butem idealnym. Ale przejdźmy sobie do omówienia tego bucika. Zacznijmy od tego, dlaczego jest on nazywany Lucky Shorts? Ponieważ Michael Jordan pod swoimi spodenkami Bullsów, szczególnie w latach osiemdziesiątych, nosił swoje szczęśliwe shorty z uczelni, czyli z North Carolina, a ich kolor to właśnie niebieski, taki niebieski light, może bardziej taki albo taki, coś pomiędzy tym. I dlatego właśnie te buty są tak nazywane. Możecie zobaczyć te spodenki na zdjęciach z Michaelem Jordanem, możecie też o nich usłyszeć i zobaczyć je gdzie? W Space Jamie pierwszym, tak jest. Tam jest wstawka o tym, więc nie jest to historia wyssana z palca, moi kochani. Jeśli chodzi o ten but, uważam, że jest czyściutki, jest inny niż zwykłe, regularne Air Jordan trzy Retro. Dlatego, bo są tu troszeczkę użyte inne panele, inne materiały. Materiały najwyższej jakości oczywiście. Najwyższej, najwyższej jakości. Bardzo dobrej jakości skóra. Możecie zobaczyć, jak ona się tutaj nam marszczy. Naprawdę dobrze to wygląda. Nie jest miękką skórą, taką miękką, mięciuteńką, mięciuteńką. Czuć opór przy dotykaniu, ale dalej jest to naprawdę, naprawdę wysokiej jakości skóra. Panele, panele różnią się nie samym krojem, ale to, gdzie zostały jaki materiał użyty. Użyty, tak, dobrze mówię, użyty, nie uszyty. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj inną parę Jordanów, trójeczek. Pierwsze, co się rzuca w oczy, Elephant Print. Nie występuje. Tu tak, mamy z przodu, z tyłu, przy sznurówkach. Tu mamy zamszyk. Z przodu, z tyłu, przy sznurówkach, wokół kostki jest zamszyk. I uważam, że bardzo ładnie wchodzi w tą całą kolorystykę, w ta szarość, ta słoniowa szarość, można to tak nazwać, bardzo ładnie wchodzi w kolorystykę. Wiadomo, o zamszyk trzeba dbać, ale jest go tak niewiele i ma taki ładny kolor, że tak ładnie się komponuje w to wszystko, że no, jak dla mnie powiedziałem, prawie perfekcja. Kolejną różnicą między tym a tym butem jest ich jeszcze dwie, powiedzmy. Mamy język, który tutaj mamy użyty właśnie zamszyk na tym języku. Zamszyk lub bardzo podobny materiał do zamszu, a tu mamy użytą skórę. Tak samo mięciutka, naprawdę ten język jest taki mięciutki, chyba jest ta skóra miększa niż, na języku jest miększa niż ta, która jest użyta na butach, plus w dodatku, i tak samo było w Air Jordan trzy Black Cat, że tu wokół kostki nie mamy dziurek, czyli takiego niby przepuszczalnego materiału, żeby ten but mógł lepiej oddychać. Ale w niczym mi to totalnie nie przeszkadza, naprawdę w niczym mi to nie przeszkadza. Uważam, że dzięki temu ten but jest spójny, tak jak powiedziałem, jest mega, mega spójny. Mamy tutaj użyte kilka kolorów, a dokładnie pięć kolorów. Pięć, tak jest. Biały, niebieski, baby blue, Jak sami możecie zobaczyć tutaj. Szary i beżowy kość słoniowa tu na e, podstawie buta. No i pod spodem jeszcze mamy tutaj też te dwa kolory, ten baby blue i ten główny kolor niebieski. Tak samo jeszcze z tyłu, więc... Ale jak się przyglądasz za pierwszym razem, to nie wydaje się, że ten but tak wygląda. O, i jeszcze jedna fajna rzecz, którą dopiero teraz zobaczyłem. Mamy tutaj baby blue, ale tutaj mamy wszywkę na tym bucie. Możecie zobaczyć. Mamy rozmiar X L, czyli myślę, że jest to <laughs> bardzo kozacka sprawa, moi mili, bardzo kozacka sprawa. Mamy tutaj metkę, tak jakby metkę wyciętą ze spodni w rozmiarze i jakie Michael Jordan nosił, do not machine wash, czyli prosimy nie prać w pralce, oraz jak należy dbać o te spodenki, które wyszły, czyli to jest totalnie nawiązanie do tych właśnie spodenek Michaela Jordana. Czyli nie prać w pralce, prać ręcznie w czterdziestu stopniach, bez prasowania, bez suszenia. No ale to jest fajna wkładka, to jest naprawdę, naprawdę fajna wkładka. I na drugim bucie mamy dokładnie to samo, moi mili. Mamy dokładnie to samo. W normalnym Jordanie, w tym miejscu, mamy rozmiaróweczkę. Jak sami możecie zobaczyć, mamy rozmiaróweczkę, czyli jest to naprawdę fajny touch. Tutaj rozmiaróweczka jest w środku, wszyta, ale tu, no... I teraz możemy powiedzieć, że to naprawdę są Lucky Shorts. Tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo wysoka jakość wykonania, jeśli chodzi o logo Jordanów, przód baby blue, tutaj mamy ten hydrogenic blue z tyłu, no i pod spodem jak zwykle napis Jordan. Ten napis Jordan tak naprawdę mógł być w kolorze e, tym baby blue, byłoby to jak dla mnie no naprawdę fajne wykończenie, naprawdę fajne wykończenie, ale o takie szczegóły już tam nie będę się czepiał, bo przeważnie tego nie widzę, jak chodzę. Więc będę żył. Ci, co idą za mną, będą też to musieli przeżyć, że jest to w innym kolorze, ale no co zrobisz, no co zrobisz, nic nie zrobisz. <laughs> No nic nie zrobisz. Więc tak, ten niebieski mamy jeszcze tutaj tak samo przy sznuróweczkach, no i tutaj też przy górnej części dziurkach do sznurówek, więc jest to naprawdę stonowana kolorystyka, naprawdę sto, stonowana kolorystyka i uważam, że, że idealnie, idealnie pasuje. Jeśli chodzi o true to size, czyli rozmiarówka, jak dla mnie uważam, że powinniście kupować taki jak leci, taki no rozmiar jak nosicie. Jeśli chodzi o, o ten but, to jest idealny, jeśli kupicie go w swoim rozmiarze taki, jaki nosicie w dodatku. Gdzie możemy nosić ten but, a czy z czym możemy nosić ten but? Ten but możemy nosić ze wszystkim.
Naprawdę, jak zawsze, tak samo jak polecałem poprzednie Jordany, tak samo i ten możemy ubrać do wszystkiego, do shortów, do jeansów, do chinosów i nawet do oficjalnych wyjść w garniturze. Szary garnitur, szare wstawki, no jak dla mnie idealnie to wszystko się łączy w jedną całość, więc jest to naprawdę fajna sprawa. No i uważam, że ten touch z tą metką jest naprawdę bardzo fajną sprawą. Rozmiarówka, jak prać, jak dbać. Air Jordan, fajna kolorystyka, bardzo fajnie to wykończyli. Nie widziałem tego nawet na innych filmikach, więc nie zwróciłem nawet uwagi na to, żeby to sprawdzić. Dopiero teraz, jak z wami to nagrywam, bo chciałem wam pokazać kolor języka od środka, a tu bęk. Taka miła niespodzianka, naprawdę to jest miła niespodzianka. Więc taki fajny touch i teraz możemy już z czystym sercem i z czystym sumieniem powiedzieć, że są to Air Jordan trzy Retro Lucky Shorts, czyli szczęśliwe spodenki Michaela Jordana, w stu procentach nawiązujące do tego, o czym mówiliśmy wcześniej. Dobra, moi kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jestem wdzięczny, że weszliście na ten kanał. Jeśli możecie, skomentujcie, zostawcie lajka. Jeśli chcecie, to nawet możecie zostawić suba. Też będzie mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. Mam nadzieję, że za niedługo na kanale pojawią się kolejne recenzje jakichś ciekawych bucików. A za niedługo wleci seria. Mam nadzieję, że to będzie seria, nie pojedynczy filmik. Ale zrobimy sobie takie coś jak buty do biegania, tylko że budżetowe. Czyli powiedzmy, że takie buty na co dzień. Jeśli dużo chodzicie, to takie buty mogą Wam się przydać. Zobaczymy, czy będzie to opłacalne kupić taki but, który jest naprawdę tanim butem w porównaniu do takich Jordanów. Wy będziecie musieli sami to ocenić, ale ja będę starał się ocenić te buty i zobaczyć, czy warto wydać nieduże pieniądze na but, który możecie używać na co dzień, a Twoja noga Wam podziękuje za to. Dobra, kończę. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się cieplutko. Yo!